Cześć, nazywam się Paweł Gordon i jestem twórcą gry Półmrok. Półmrok to klasyczna gra fabularna, ale wydana w pudełku jak gra planszowa. A to dlatego, że przeznaczona jest dla mistrzów, mistrzyń gry, którzy chcą prowadzić regularnie sesje, ale z różnych powodów osobistych lub zawodowych nie są w stanie cyklicznie przygotowywać materiałów do sesji. Dlatego w pudełku zestawu startowego gry znajdziesz wszystkie elementy niezbędne do prowadzenia gry. Nie tylko podręcznik zasad, ale także kampanię składającą się z 10 przygód, 20 plansz lokacji, dziesiątki gotowych do gry kart postaci bohaterów niezależnych i potworów, a także setki innych rekwizytów, które urozmaicą rozgrywkę i pozwolą graczom lepiej wczuć się w klimat gry. Fabuła gry toczy się w świecie fantasy, nawiązującym do XVI-wiecznej Europy. Ludzie są rasą dominującą, ale żyją w cieniu kataklizmu, który co kilka wieków nawiedza ten świat. Już od pierwszej przygody kampanii startowej gracze i graczki wciągnięci są w polityczną intrygę sięgającą najwyższych władz miasta Grad, by w finałowej przygodzie stoczyć heroiczną walkę w obronie jego mieszkańców lub znaleźć sposób, by uciec z miasta. Więcej informacji o grze znajdziesz na naszej stronie internetowej polmrok.pl, czyli półmrok bez polskich znaków, lub w naszych mediach społecznościowych.